Czołem piloci, z tej strony rootsrat, czyli komandor Matthias Shallowgrave. Witam Was serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek poradnika totalnego do gry Elite Dangerous. Przymierzam się już powoli do rozpoczęcia miniserii w tym poradniku traktującej o różnych profesjach w Elite i tym, czym możemy się w tej grze zajmować jako pilot. Natomiast zanim tą miniserię rozpocznę, pomyślałem, że dobrze jeszcze będzie zrobić dwa odcinki, które będą, tak myślę, bardzo przydatne dla początkujących graczy. Pierwszym z nich, czyli dzisiejszym, będzie odcinek o tym, jak uciekać po przechwyceniu nas przez piratów lub bounty hunterów. I drugim odcinkiem będzie odcinek, jak zacząć grać w Elite, to znaczy jak stawiać pierwsze kroki w tej grze w taki sposób, aby dobrze się przygotować do późniejszej, już bardziej zaawansowanej gry. Natomiast tak jak mówiłem, dzisiaj zajmiemy się ucieczką przed piratami i bounty hunterami. Przechwycenie jednego statku przez drugi w Elite Dangerous odbywa się przy pomocy procesu zwanego interdykcją. Potrzebny do tego jest moduł zwany F S D Interdictor i jeżeli mamy go zamontowanego, możemy ustawić się za jakimś statkiem w supercruisie i po uruchomieniu tego interdiktora zaczyna się proces interdykcji. Ja dzisiaj będę Wam opowiadał o tym procesie z punktu widzenia ofiary, to znaczy w przypadku, jeżeli ktoś nas zacznie właśnie przechwytywać. Taka interdykcja może rozwinąć się w kilka różnych scenariuszy. Opowiem Wam o nich dzisiaj po kolei i podpowiem Wam, jak z nich wybrnąć. Pierwszym z tych scenariuszy jest po prostu ucieczka z interdykcji. Po tym, jak nasz statek zacznie być przechwytywany przy pomocy właśnie interdykcji, zobaczycie na ekranie taki właśnie tunel. Na środku mamy wskaźnik wektora ucieczki, w którym musimy nasz statek utrzymać, żeby właśnie z tej interdykcji uciec. Po obu stronach ekranu mamy dwa wskaźniki. Wskaźnik niebieski jest to nasz wskaźnik, wskaźnik ucieczki, natomiast wskaźnik czerwony jest to wskaźnik statku wrogiego, czyli wskaźnik przechwycenia. Jeżeli będziemy utrzymywać wektor ucieczki, to wskaźnik niebieski będzie rósł i po tym jak wypełni całą podziałkę, wrogi statek zostanie wyrzucony z supercruza, natomiast my będziemy mogli kontynuować naszą podróż. To jest najszybszy scenariusz, który pozwoli nam zwycięsko uniknąć interdykcji. Drugim scenariuszem jest przegranie tej interdykcji. To znaczy, jeżeli podziałkę wypełni wskaźnik czerwony, to obydwa statki zostają wytrącone z supercruza, no i wtedy mamy do wyboru albo walkę, albo ucieczkę, tudzież przekazanie części towaru piratowi, jeżeli to jest właśnie pirat. Po tym jak przegramy interdykcję, minusem jest to, że nasz napęd F S D nie może zostać uruchomiony przez trzydzieści sekund. Czyli musimy się utrzymać przy życiu przez trzydzieści sekund co najmniej, jeżeli chcemy w ogóle myśleć o jakiejkolwiek ucieczce.
Kolejnym scenariuszem jest poddanie interdykcji. To znaczy, kiedy na przykład widzimy, że już tą interdykcję przegrywamy, czerwony wskaźnik rośnie prawie do, do samej góry, możemy po prostu wyhamować nasz statek w supercruisie i to oznacza poddanie tej interdykcji. W tym przypadku również obydwa statki zostają wytrącone z supercruise'a, natomiast różnica polega na tym, że nasz napęd F S D jest dostępny już po pięciu sekundach, a nie po trzydziestu, także w zasadzie od razu możemy rozpocząć manewr ucieczki. Trzecią opcją, tak jak mówiłem, zamiast uciekać, jeżeli to jest właśnie pirat, który nas wyciągnął, on będzie nam dawał komunikat w panelu komunikacyjnym, że musimy mu wyrzucić ileś tam towaru. Jeżeli mu ten towar wyrzucimy, to on nas powinien zostawić w spokoju, co pozwoli nam oczywiście na spokojne oddalenie się i kontynuowanie naszej podróży. No ale oczywiście oznacza to również stratę towaru, ale przynajmniej ujdziemy wtedy z życiem. Najbardziej chyba niebezpieczną opcją jest właśnie ucieczka, no bo musimy po pierwsze utrzymać się przy życiu na tyle długo, żeby nasz napęd F S D zaczął działać, a po drugie na tyle długo, żeby ten napęd naładować i właśnie uciec. I o tym będę mówił Wam w kolejnej części tego odcinka. Żeby zwiększyć nasze szanse na przeżycie, dobrze, dobrze jest wyposażyć nasz statek w moduł heatsinka, co pozwoli na zrzucanie temperatury, co z kolei sprawi, że nasz statek będzie trudniej namierzyć naszemu przeciwnikowi. I drugim pomocnym modułem jest moduł chaff, czyli flary, które zakłócają działanie wrogich gimbali. No i słuchajcie, skaczemy sobie do naszego systemu docelowego, w którym mamy do wykonania jakąś misję, czy też gdzie chcemy sprzedać towar, który mamy w ładowni. I pierwszą rzeczą, którą powinniśmy zrobić po wskoczeniu do systemu docelowego jest oczywiście, no, standardowo zaznaczamy sobie cel naszej podróży, czyli nie wiem, tam gdzie mamy do, dowieść te nasze dane, czy też stację, stację, na której chcemy sobie ten nasz towar sprzedać. Natomiast zaraz po tym zaznaczamy kursorem dowolny system na naszym panelu komunikacyjnym, do którego możemy naszym statkiem wskoczyć. Robimy to po to, żeby po tym, jak już tą interdykcję poddamy, móc po prostu bardzo łatwo, po prostu otwieramy wtedy panel nawigacyjny, mamy już system zaznaczony, klikamy tylko na niego i od razu możemy wybrać Lock and Engage Hyperdrive. Dlaczego uciekamy do innego systemu, a nie do Supercruise'a? Mianowicie dlatego, że jeżeli jesteśmy zmaslokowani przez inny statek, to nasz napęd F S D w przypadku hiperskoku naładuje się normalnie, to znaczy w ciągu dziesięciu sekund. Natomiast napęd F S D do Supercruise'a w przypadku Maslocka ładuje się o wiele dłużej. A tutaj oczywiście zależy nam na szybkości, no bo przeważnie będziemy uciekać oczywiście w przypadku podróży jakimś statkiem transportowym, czy też mm, jakimś mniejszym statkiem, może jakimś początkowym, jesteśmy początkującym graczem, i nasz statek nie jest jeszcze dobrze wyposażony, więc generalnie no, jeżeli mamy statek bojowy, no to raczej nie będziemy uciekać, tylko walczyć. Natomiast w przypadku ucieczki, no przeważnie będzie to jakiś większy statek, który będzie nas blokował, no i wtedy właśnie o wiele szybciej uciekniemy do innego systemu niż do supercruise'a. Dlatego właśnie od razu po wskoczeniu i zaznaczeniu sobie naszego, naszej stacji docelowej, od razu kursorem zaznaczamy jakiś dowolny system na tej liście, do którego będziemy ewentualnie później skakać. Sama procedura ucieczki wygląda następująco. Poddanie interdykcji, puszczenie heatsinka, włączenie dopalacza, następnie manewry mające na celu schodzenie z linii strzału naszego agresora, odpalenie napędu F S D i wyskoczenie do innego systemu. Tak to przedstawia się w skrócie. No i teraz mam nadzieję, że zaraz nas ktoś tutaj zacznie wyciągać i będę mógł Wam to pokazać w praktyce. Słuchajcie, mamy interdykcję i spróbujemy sobie z tej interdykcji uciec tak, jak Wam przed chwilą to właśnie opisałem, czyli po pierwsze interdykcję poddajemy, po poddanej interdykcji dajemy od razu boost, wywalamy heatsinka, żeby zmniejszyć temperaturę naszego statku, wykonujemy manewry mające na celu zejście z linii strzału wrogiego statku, odpalamy napęd F S D, no i zobaczcie, że jakoś, jakoś, jakoś nam się to udaje. No i w tym momencie jesteśmy już bezpieczni. Tak to mniej więcej wygląda w praktyce, moi drodzy. Nie jest to jakiś bardzo skomplikowany proces. Oczywiście ucieczka przed żywym graczem jest trudniejsza niż przed N P C-em, no bo gracze mają przeważnie statki, przynajmniej gracze, którzy polują na innych graczy, mają statki już z jakimiś inżynierowanymi modułami, z modyfikacjami i tak dalej. Także ucieczka przed innym graczem nie jest aż taka prosta, jak przed chwilą widzieliście. Natomiast nie jest też jakaś znowu mega, mega trudna i tak naprawdę bardzo, bardzo rzadko zdarza się, żeby taka ucieczka się nie udała. Jeżeli tylko sobie ten proces opanujemy, to w zasadzie z praktycznie każdej tego typu sytuacji możemy ujść z życiem. Teraz pokażę Wam jeszcze te manewry, które tam wykonywałem właśnie, po to, żeby zejść z linii strzału wrogiego statku. W tym celu przeniosę, przeniosę się do, na widok zewnętrzny. Tak sobie tutaj tym naszym stateczkiem odlecimy.
Ok, słuchajcie, lecimy sobie naszym statkiem. Najlepiej będzie to widać po tych smugach z silnika, dlatego tak właśnie w taki sposób ustawiłem tą kamerę. No i zobaczcie teraz, że pierwszym z tych manewrów jest włączenie boosta, czyli dopalacza i jednego z silników bocznych. Zobaczcie, na czym to polega. W momencie włączenia boosta zobaczcie, jak nasz statek momentalnie odbija w prawą stronę. Czy też na przykład w dół, w dowolną stronę możemy tym silnikiem manewrowym wtedy sobie kierować. Także w ten sposób bardzo łatwo możemy schodzić po prostu nagle z linii strzału naszego przeciwnika. Po prostu boost, silnik kierunkowy i możemy sobie łatwo tym statkiem odbić w inną stronę. I drugim takim troszeczkę bardziej zaawansowanym manewrem jest w zasadzie ta sama procedura połączona z obrotem naszego statku w lewo lub w prawo. To znaczy po tym, jak włączymy boosta i odbijemy silnikiem manewrowym w prawo, również zaczynamy naszym statkiem w prawą stronę obracać i zobaczcie, co się wtedy stanie. Jak widzicie, jak widzicie, zaczynamy lecieć taką spiralą i to sprawia oczywiście, że nasz statek jest jeszcze trudniej naszemu przeciwnikowi trafić. Możemy również na przykład odbić w prawo, ale naszym statkiem zacząć obracać w drugą stronę, w lewo. I zobaczcie, że wtedy również... Oj, czekajcie, bo wyle-, wylecieliśmy poza ekran. Ok, czyli daję boosta w prawo, natomiast statek zaczynam obracać w lewo. I zobaczcie, że w tym momencie również jest to taka jakby spirala, tylko że troszeczkę, mm, o troszeczkę większym kącie. Także to są takie dwa proste manewry, które możecie wykonywać, żeby efektywnie schodzić z linii strzału waszego przeciwnika. Nie wiem, może czekacie, aż się zacznie, aż się skończy cooldown napędu F S D, albo już macie włączone ładowanie napędu F S D, żeby wskoczyć do innego systemu, ale wasz przeciwnik ciągle utrzymuje się na waszym ogonie. No wtedy takie, takie manewry właśnie są bardzo, bardzo pomocne. Natomiast najlepiej oczywiście jest takiej interdykcji zapobiec i do niej w ogóle nie doprowadzić. I na koniec tego odcinka opowiem wam właśnie, jak to zrobić. Pierwszą metodą uniknięcia interdykcji jest ustawienie się tyłem do gwiazdy. A to dlatego, że jeżeli nasz statek ma być w ogóle przechwycony, to nasz przeciwnik, nasz przeciwnik musi ustawić się bezpośrednio za nami. Dlatego zobaczcie tutaj, kto nas właśnie będzie za chwilę chciał nas ten Viper przechwycić, więc usta-, podlatuję jak najbliżej do strefy wykluczenia tej gwiazdy i ustawiam się po prostu silnikami w stronę gwiazdy. To oczywiście oznacza, że nasza temperatura rośnie, więc dobrze jest mieć właśnie heatsinki, żeby sobie tą, tą temperaturę zrzucić. Natomiast zobaczcie, właśnie nam przyleciał tutaj przed, przed ekranem nasz agresor, no i zobaczcie, że będzie starał się ustawić za nami.
I widzicie, zniknął nam z ekranu. A to dlatego, że N P C są na tyle głupi, że będą starali się ustawić za, za naszym statkiem, nawet wtedy, jeżeli jesteśmy bezpośrednio przy gwieździe, i po prostu wlecą w strefę wykluczenia i wywali ich z supercruise'a do normalnej przestrzeni przy gwieździe, co oczywiście oznacza, że ich statek zacznie się zaraz nagrzewać. Po takiej akcji cooldown napędu F S D wynosi chyba pół minuty, także zanim będą w stanie z powrotem wyskoczyć do supercruise'a i zacząć nas namierzać, my w tym czasie możemy sobie spokojnie odlecieć. Drugą metodą jest wylecenie poza szlak handlowy. Te szlaki handlowe wiodą od głównej gwiazdy systemu do poszczególnych stacji, kolonii, baz planetarnych i tutaj widzimy, że mamy podaną informację w lewym dolnym rogu na naszym hadzie, że obecnie znajdujemy się właśnie na takim szlaku handlowym. Oczywiście na takich szlakach handlowych grasują różnej maści piraci, bounty hunterzy i różne inne szumowiny, które chcą zniszczyć nasz, nasz statek, czy też przechwycić nasz towar, dlatego po prostu wystarczy odbić jakby w górę ponad ekliptykę systemu, czy też od ekliptyki systemu, bo jak wiadomo w kosmosie nie ma góry ani dołu. Także i widzicie, że w tym momencie już ten nasz, ta nasza lokacja zmieniła się z shipping lane na deep space. W tym momencie jesteśmy już w głębokiej przestrzeni, a nie na szlaku handlowym. I to oznacza, że jesteśmy troszeczkę bardziej bezpieczni. I takim łukiem teraz możemy sobie do naszego celu po prostu dolecieć. To oczywiście nie oznacza całko-, całkowitego bezpieczeństwa, no ale jednak no, możemy oczywiście wylecieć jeszcze wyżej, czy też jeszcze bardziej poza ekliptykę, poza ten szlak han-, handlowy, co jeszcze bardziej zmniejszy szanse na przechwycenie naszego statku, no bo ten pirat, ten pirat jednak będzie się teraz musiał za nami gdzieś tam jakoś ustawić, będzie musiał się tak, wy-, tak wymanewrować statkiem, żeby się za nami ustawić. Kolejną metodą na uniknięcie interdykcji jest wlecenie w cruise orbitalny, czyli orbital cruise. Jeżeli pamiętacie z odcinka o lądowaniu na planetach i jeździe łazikiem, to moim protipem w, ty-, w tym odcinku była właśnie informacja, że w cruisie orbitalnym nie działa na was F S D Interdictor. To znaczy, że wrogie statki nie mogą w takim cruisie was przechwycić. W cruise orbitalny można wejść tylko przy planecie, na której możemy wylądować, więc na to musimy zwracać również uwagę. No i powiedzmy, że jeżeli jesteśmy mniej więcej w jakimś takim położeniu, jak, jest, jak jesteśmy teraz i mamy na ogonie wrogi statek, który już, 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 tuż zaraz będzie nas przechwytywał, to po prostu podlatujemy sobie do takiej planety, wchodzimy w orbital flight, właśnie w cruise orbitalny i w tym momencie wrogi interdiktor na nas już nie zadziała. No i nie wiem, no tu możemy już tak tym statkiem jakoś wy-, wy-, wymanewrować, żeby naszemu przeciwnikowi uciec w taki sposób, żeby po prostu bezpiecznie później dolecieć sobie do celu.
Po wskoczeniu do naszego systemu docelowego możemy oczywiście sobie na przykład wejść również na mapę Orrery, czyli taką planetarną. No i tutaj w zależności od tego, w jakiej pozycji, pozycji się znajdujemy, możemy tak sobie na przykład ten nasz lot zaplanować, żeby po prostu, no powiedzmy, że jesteśmy teraz tutaj, powiedzmy, że mamy dolecieć tutaj do planety A dwa. To taki przykład, tylko oczywiście on nie jest zbyt realny, no ale tak, żeby wam, wam po prostu zademonstrować, na czym to polega. No ale wiemy, że tu gdzieś na nas czyha jakiś pirat na przykład, bo go widzimy tam w supercruisie. No więc zamiast lecieć prostą drogą do celu, decydujemy się po prostu na przykład polecieć w ten sposób, okrążyć, okrążyć tutaj planetę A jeden i dopiero od tej planety A jeden dolecieć do planety A dwa. To oczywiście spowoduje, że... Czekajcie, tylko wymażę tą strzałkę. No powiedzmy, że lecimy właśnie w ten sposób. To oczywiście oznacza, że ten pirat, żeby nas wyciągnąć, będzie musiał no jakoś tutaj tak wymanewrować statkiem, żeby ustawić się za nami. My w tym czasie być może będziemy już na przykład tuż koło planety A jeden, co pozwoli nam właśnie wejść tutaj obok tej planety w cruise orbitalny, co spowoduje, że ten pirat nie będzie mógł wobec nas użyć tego interdyktora, no i dopiero stąd sobie lecimy do planety A dwa. To już są takie techniki, powiedzmy, powiedzmy bardziej zaawansowane, tego typu planowanie jakby strategiczne naszego podejścia do celu jest oczywiście jak najbardziej również możliwe. Mamy w Elite bardzo wiele narzędzi, o których może nawet czasami nie wiemy albo zapominamy, że, że one są, no ale można je oczywiście w bardzo kreatywny sposób jak najbardziej wykorzystywać. To by było na tyle, moi drodzy. Jak zawsze mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was w jakiś sposób przydatny, chociaż mam wrażenie, że, że dziś, dzisiaj on był trochę chaotyczny. <laughs> Przez ten taki trochę spontan i taką improwizację, którą tutaj musiałem dzisiaj usku-, uskuteczniać. W każdym razie, jeżeli macie jakieś sugestie, komentarze, jak zawsze piszcie pod filmem, a ja tymczasem się z Wami żegnam. Życzę Wam bezpiecznych lotów, trzymajcie się, cześć!
Contact. Commence system shutdown.